Istnieje data zaznaczona w Bożym kalendarzu, konkretny dzień, który został postanowiony od wieczności, w którym świat, jaki znamy, się zatrzyma. Przez dziesięciolecia katolicy z całego świata spoglądali na małą górską wioskę w Hiszpanii zwaną Garabandal, oczekując spełnienia obietnicy, która brzmi jednocześnie jak nadzieja i jak wyrok. Najbardziej jednoznaczne proroctwo o decydującej interwencji nieba, mającej oczyścić ludzkość, pojawiło się właśnie tam i według wielu badaczy łączących te wydarzenia z Medjugorje, czas oczekiwania dobiega końca. Wizjonerzy znają czasy. Uprzedzą świat kilka dni przed tym, jak nastąpi wielki cud. Ale pytanie, które nie daje spokoju i odbiera sen wielu katolikom, brzmi: czy jesteśmy blisko? Odpowiedź jest przerażająca. Tak, jesteśmy blisko. Jest jeden bardzo ważny szczegół, którego nie możemy zignorować. Wiek Conchity González, głównej wizjonerki, odpowiedzialnej za ogłoszenie cudu światu. W lutym tego roku skończy ona siedemdziesiąt siedem lat. A proroctwo, które według wizjonerek ma się wypełnić w roku parzystym, jest powiązane z jej życiem. Oznacza to, że do spełnienia tajemnic pozostało niewiele czasu. Dziś pokażę Ci, co wizjonerki powiedziały o tym, kiedy te ostrzeżenia mają się wydarzyć. Zrozumiesz znaki, które są już widoczne i dlaczego niemal są tylko trzy możliwe daty, pasujące do przesłania pozostawionego przez Najświętszą Maryję Pannę. Jeśli czujesz, że coś ma się wydarzyć, zwróć uwagę. Po tym nagraniu zrozumiesz, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie jest po prostu kolejnym zwykłym rokiem w naszym kalendarzu. Aby zrozumieć wagę tego, co ma nadejść, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. W odizolowanej wiosce San Sebastián de Garabandal cztery proste dziewczynki w wieku od jedenastu do dwunastu lat twierdziły, że zobaczyły anioł. Kilka dni później ukazała im się sama Matka Boża pod tytułem Matki Bożej z Góry Karmel. To, co nastąpiło potem, były lata zdumiewających ekstaz, niewytłumaczalnych zjawisk, podczas których dziewczynki chodziły tyłem, patrząc w niebo i nie potykając się, oraz orędzi, które podważały teologiczne rozumienie tamtych czasów. Świadkowie, w tym kapłani i lekarze, widzieli, jak wchodziły w głęboki stan modlitwy, niewrażliwe na ból fizyczny czy silne światło skierowane w oczy, a jednocześnie zachowywały naturalność dzieci rozmawiających ze swoją matką. W tych objawieniach, które trwały aż do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego, Maryja nie przyszła jedynie po to, by prosić o modlitwę. Przyniosła ze sobą ultimatum. Powiedziała, że świat musi pilnie się nawrócić, ponieważ zbliżają się trzy decydujące wydarzenia, które odmienią historię zbawienia.
Pierwszym miało być powszechne ostrzeżenie, drugim publiczny cud, a trzecim, jeśli ludzkość się nie zmieni, straszliwa kara oczyszczająca. Pierwsze wydarzenie, ostrzeżenie, zwane także oświeceniem sumienia, zostało opisane przez wizjonerki jako bezpośredni akt Bożego miłosierdzia, który jednak będzie przeżywany z wielkim cierpieniem. Będzie to zjawisko o zasięgu globalnym. Nie ma znaczenia, czy jesteś w Polsce, w Ameryce czy w Azji. Nie ma znaczenia, czy jesteś katolikiem, ateistą czy wyznawcą innej religii. Doświadczą go wszyscy. Będzie to chwila, w której czas jakby się zatrzyma, a każdy człowiek zobaczy prawdziwy stan swojej duszy, dokładnie taki, jakim widzi go Bóg. Jest jeden niezwykły szczegół dotyczący tego dnia. W różnych momentach mówiono, że tuż przed tym wewnętrznym oświeceniem świat zobaczy na niebie pewne zjawisko. Będzie to coś, co ma wyglądać jak zderzenie dwóch gwiazd, wytwarzające potężne światło i donośny huk, który przerazi narody, ale nie spowoduje żadnych fizycznych zniszczeń. Będzie to znak, że niebo zstąpiło na ziemię. Wkrótce po ostrzeżeniu nastąpi cud. Odbędzie się on w miejscu objawień, przy sosnach w Garabandal. Conchita, wizjonerka, która zna datę, powiedziała, że będzie to największy cud, jakiego Bóg kiedykolwiek dokonał dla świata. Wszyscy, którzy tam będą, zobaczą go. Chorzy, którzy tego dnia wejdą na górę, zostaną natychmiast uzdrowieni. Niewierzący, którzy będą świadkami tego zjawiska, padną na kolana. A najbardziej niezwykłe jest to, że ten cud pozostawi trwały znak. Coś, co będzie można zobaczyć, sfotografować i sfilmować, ale czego nie da się dotknąć. Pozostanie tam aż do końca świata. Celem tego cudu jest potwierdzenie, że ostrzeżenie pochodziło od Boga oraz danie ludzkości ostatniej szansy. Jest to skrajny akt miłosierdzia przed wejściem w ostateczne oczyszczenie. Conchita mówi, że po tym wydarzeniu nastąpią wielkie nawrócenia. Rosja się nawróci, a wiele osób powróci do wiary katolickiej. Ona sama ma jednak misję ogłosić dokładną datę światu z ośmiodniowym wyprzedzeniem. I wreszcie mamy trzecie proroctwo, najbardziej mroczne – karę. Jest ona warunkowa. Maryja wyjaśniła, że nadejdzie tylko wtedy, gdy świat się nie zmieni po przejściu przez ostrzeżenie i cud. Jest to logiczna konsekwencja uporczywego odrzucania przez ludzkość miłości Boga. Dziewczynki miały wizję tej kary podczas tak zwanych nocy krzyków. Była ona tak przerażająca, że krzyczały z przerażenia, a ich krzyki niosły się po dolinie, naznaczając całą wioskę Garabandal strachem. Widziały ogień spadający z nieba, rzeki zamieniające się w parę, całe obszary planety zniszczone oraz cierpienie, którego nie potrafiły opisać bez drżenia.
Conchita zawsze powtarzała, że Bóg nie chce zesłać tej kary. On chce jej uniknąć. Jednak ludzka wolność, upór w trwaniu w grzechu mogą doprowadzić do tego, że stanie się ona rzeczywistością. Kiedy to się wydarzy? Czy istnieją konkretne wskazówki pozostawione przez wizjonerki, które pozwalają nam obliczyć prawdopodobne daty? Odpowiedź brzmi tak. Istnieją pewne informacje, które na przestrzeni lat wydawały się sprzeczne, lecz gdy przeanalizujemy najsilniejsze dowody, wyłania się wyraźny wzorzec. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym ksiądz Gustavo Morelos, który badał te wydarzenia w latach sześćdziesiątych, opowiedział, że Conchita przekazała mu bardzo cenne wskazówki. Powiedziała, że cud nastąpi między miesiącami lutym a lipcem, ale wykluczyła maj. Dodała również, że wydarzy się między siódmym a siedemnastym dniem miesiąca. Później w innych wywiadach i rozmowach ujawniła, że cud będzie miał miejsce w marcu, kwietniu lub maju. To jednak Glenn Hudson, jeden z najbardziej skrupulatnych badaczy Garabandal, zdołał doprecyzować te informacje. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym rozmawiał on z Conchitą i skonfrontował ją z datami. Jej milczenie oraz odpowiedzi doprowadziły do wniosku, że najbardziej prawdopodobnym miesiącem jest kwiecień. Mamy więc pierwszy filtr. Cud nastąpi w kwietniu. Drugi filtr to dzień tygodnia. Conchita jednoznacznie stwierdziła, że będzie to czwartek. Trzeci filtr to dzień miesiąca. Musi to być między ósmym a szesnastym dniem. Czwarty filtr to godzina. Wydarzenie nastąpi o dwudziestej trzydzieści, według czasu obowiązującego w Hiszpanii. Istnieje jednak piąty filtr, najbardziej tajemniczy ze wszystkich, który jest kluczem do ustalenia roku. Conchita powiedziała, że cud zbiegnie się ze świętem bardzo konkretnego świętego, młodego męczennika Eucharystii. I dodała istotny szczegół. Ten święty nie jest Hiszpanem. Ponadto Mari Loli, inna wizjonerka, ujawniła kluczową informację przed swoją śmiercią. Ostrzeżenie i cud wydarzą się w tym samym roku. Nie pamiętała, czy ostrzeżenie nastąpi trzy tygodnie czy trzy miesiące przed cudem, lecz bliskość tych dwóch wydarzeń jest pewna. Oznacza to, że jeśli cud będzie w kwietniu, ostrzeżenie, globalny wstrząs, przypadnie między styczniem a marcem tego samego roku. Mari Loli wspomniała również, że ostrzeżenie nastąpi w roku parzystym. To drastycznie zawęża nasze możliwości i stawia nas przed bardzo konkretnym kalendarzem. Teraz spójrzmy na sytuację na świecie. Dziewczynki mówiły o dwóch znakach, które poprzedzą to wszystko. Pierwszym jest ważny synod. Dziś nie sposób ignorować faktu, że Kościół przeżywa synod o synodalności, wydarzenie, które wywołało głębokie dyskusje i dla wielu zamieszanie doktrynalne. Wielu badaczy proroctw widzi właśnie ten moment jako wypełnienie tego znaku.
Drugi znak ma charakter polityczny i geopolityczny. Papież uda się do Moskwy. Wizjonerki powiedziały, że gdy tylko papież wróci z podróży do Rosji, rozpoczną się poważne wrogości. Oznacza to, że ostrzeżenie nadejdzie w samym środku wybuchu konfliktu w Europie. Wiemy, że papież Franciszek wyrażał pragnienie udania się do Moskwy. Relacje dyplomatyczne są napięte, lecz proroctwo jest jednoznaczne. Ta podróż będzie zapalnikiem. Gdy zobaczymy Ojca Świętego stawiającego stopę na rosyjskiej ziemi, będziemy wiedzieli, że rozpoczęło się ostateczne odliczanie. Kolejnym elementem opisującym atmosferę tych wydarzeń jest sytuacja Kościoła i świata. Dziewczynki powtarzały, że stanie się to w czasie głębokiego kryzysu wiary. Mówiły o utracie jasności doktrynalnej, o kapłanach poddawanych straszliwym naciskom oraz o powszechnym zagubieniu wiernych. Spójrzmy dziś na Kościół. Czy nie widzimy dokładnie tego samego? A być może najbardziej niepokojące dla nas, którzy znamy historię Polski i Europy. Marie Loli była bardzo stanowcza, mówiąc, że przed ostrzeżeniem powróci komunizm. Nie powiedziała, że wróci pod tą samą nazwą czy z tą samą flagą, lecz stwierdziła, że komunizm odrodzi się z nieoczekiwaną siłą i że świat znajdzie się w swoim najgorszym momencie. Dziś widzimy, jak na Zachodzie rosną ideologie, które negują Boga, niszczą rodzinę i odbierają nam wolność. Mając wszystkie te elementy układanki, kwiecień, czwartek, dni od ósmego do szesnastego, rok parzysty oraz młody męczennik Eucharystii, jakie daty są możliwe? Gdy spojrzymy na kalendarz najbliższych lat, tylko trzy lata parzyste pasują do tej podstawowej struktury. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty, rok dwa tysiące trzydziesty oraz rok dwa tysiące trzydziesty drugi. W tym roku Conchita ukończy siedemdziesiąt siedem lat. Dla wielu ta granica wieku oznacza moment, w którym wciąż będzie żyła i zachowa jasność umysłu, by ogłosić cud światu. Ponadto świat zdaje się szybko zmierzać ku punktowi załamania, o którym mówiły wizjonerki. Wojna na Ukrainie, napięcia na Bliskim Wschodzie, kryzys w Kościele, wszystko zdaje się teraz zbiegać w jednym czasie. Jeśli cud miałby nastąpić w kwietniu roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, ostrzeżenie wydarzyłoby się na samym początku roku, być może w lutym lub w marcu. Byłby to rok absolutnego wstrząsu. Rok dwa tysiące trzydziesty jest z kolei rokiem symbolicznym. Minie wtedy około dwóch tysięcy lat od rozpoczęcia publicznej działalności Jezusa. Dodatkowo Agenda dwa tysiące trzydzieści Organizacji Narodów Zjednoczonych oraz inne globalne plany wskazują tę datę jako moment przełomowych zmian na świecie.
Byłaby to odpowiedź Boga na plany ludzi. Conchita będzie miała wtedy osiemdziesiąt jeden lat. To wciąż wiek możliwy. I wreszcie rok dwa tysiące trzydziesty drugi. Ten rok upamiętni dwa tysiące lat od odkupienia, czyli męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystus. Byłaby to teologicznie idealna data na nową pięćdziesiątnicę lub globalną odnowę. Jednak oznaczałoby to odsunięcie wypełnienia proroctwa na dalszy czas i zmuszenie świata do znoszenia jeszcze niemal dekady moralnego upadku, co, biorąc pod uwagę obecne tempo wydarzeń, wydaje się nie do utrzymania. Tajemnica pozostaje, lecz krąg się zacieśnia. Jedno jest pewne. Nie mówimy o czymś, co miałoby się wydarzyć w następnym stuleciu. Mówimy o czymś, co może nastąpić wkrótce. Dla ciebie, który słuchasz tego teraz, co oznaczają te daty? Nie powinny być powodem paniki, lecz przygotowania. Ostrzeżenie będzie ostatecznym egzaminem, który będziemy musieli zdać przed czasem. Wyobraź sobie, że dziś musiałbyś stanąć przed Bogiem z własną duszą. Co by w niej zobaczył? Co chciałbyś jeszcze zmienić? Garabandal jest wezwaniem do spowiedzi. Jest wezwaniem do powrotu do Eucharystii, póki jeszcze jest czas. Ostrzeżenie przyjdzie, aby przełamać tę ślepotę. Gdy nadejdzie, cały świat się zatrzyma. Zatrzymają się interesy, ucichną wojny, internet przestanie mieć znaczenie. Liczyć się będzie tylko ty i Bóg. Jeśli proroctwo dotyczące roku dwa tysiące dwudziestego szóstego jest prawdziwe, zostało nam bardzo mało czasu. Znaki przedostrzeżenia, synod, napięcia wokół Rosji, apostazja są już obecne w wiadomościach. Niebo krzyczy. Mówienie o tych datach nie ma na celu zaspokojenia naszej ciekawości, lecz ma nas obudzić. Maria Simma, wizjonerki z Garabandal oraz tak wielu innych mistyków wskazują ten sam kierunek. Oczyszczenie jest konieczne i ono nadejdzie. Chciałbym cię zapytać, co sądzisz o tych trzech datach? Czy któraś z nich, rok dwa tysiące dwudziesty szósty, rok dwa tysiące trzydziesty czy rok dwa tysiące trzydziesty drugi, wydaje ci się bardziej prawdopodobna? A może wierzysz, że Bóg ma swój czas, którego nie potrafimy obliczyć? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli ten materiał poruszył twoje serce i otworzył ci oczy na pilność chwili, daj like i udostępnij go swoim znajomym. Pomaganie innym w przygotowaniu się na ostrzeżenie jest aktem miłości. Niech Bóg nam błogosławi i niech znajdzie nas mocnych w wierze, z zapaloną lampą, gdy te wydarzenia nastąpią. Niech Matka Boża z góry Karmel z Garabandal wstawia się za nami.